Warszawa Gorzów, brawo!
Ja idę na dół. Ja się boję. Też się chowasz? Polski monster, nie? Ja się boję.
Patrz, ona przejdzie po tych autach. Ten Monster Truck przejdzie po tych
Chyba wystawisz głowę przez okienko, na pewno
Znaczy szyby są chyba opuszczone boczne, mi się wydaje.
Ale te z tyłu są.
No z tyłu są. Mi się wydaje, że powinni je wybić, ale... Zobaczymy.
Najwyżej umrzemy. No ty jesteś chory. Nie, dobra.
No i szybko jest skończyć szóste już Moto Racing Show, ale brawo! Emil Chalupka tym razem w poważnej maszynie. Uwaga!
Yeah!
Teraz też. Teraz się nam nic nie stanie chyba.
Co?
Jeszcze bardziej strasznie, nie?
No jeszcze bardziej.
Ciekawe, czy zrobię tak, żeby zostały same placki.
Przednie szpili, żeby przednie nie odcisnęły. Zresztą ten najazd też wygiął. Nie najechał chyba równo. Ten prawy.
I uwaga, uwaga, Emil Chalupka! Totalna destrukcja!
Yeah!
Emil nudzi się zimą i on zimą siedzi w swoim warsztacie i konstruuje takie różne wynalazki motoryzacyjne.
Znowu! Nie?
Co?
Jest droga, nie?
Tak, musi jeszcze to zrobić.
Jak macie na zbyciu jakieś samochody, to już przyjmujemy na przyszły rok. A tak poważnie, Emil kiedyś był akrobatą, pracował w cyrku, a teraz jest kaskaderem. Jakbyśmy chcieli pokazać jego cały kurs pracy, to półtora godzinny pokaz to by było za mało. Emil Chalupka! Praga, Czechy! Jeszcze raz brawa dla Emila!
Ale twarde koła, że szkła nie przybijają.
O kurde.
Emil, pokaż się, pokaż się!
O!
I do końca, nie popuści.
Ciekawe, czy jest równo z asfaltem. Tamten jest bardziej zniszczony. Ten prawy.
Przypominam Państwu, za chwilę startuje koncert wideo.
Ale powietrze w kołach trzyma, nie?
No właśnie, taki twardy jest.
I podziękujmy Emil Chalupka na sam koniec Moto Racing Show dwa tysiące piętnaście.
Tamten prawy jest bardziej zniszczony.
Prosto z Czech, ale polskim pojazdem na troszkę większych kołach.
Krzysiek.
Emil, dzięki, brawo!
Tak, mamo.
Zapraszamy Państwa na koncert zespołu Wideo na scenie przy Nowa Park.
Ten prawy jest bardziej
Dziękujemy za